Z tego powodu, że nie mam co robić i nie chcę mi się męczyć nad tą recenzją z Gexa, postanowiłem zagrać w ROMHACK o nazwie B trzydzieści trzy trzynaście czy coś w tym stylu.
B trzy trzy trzynaście. Odcinek pierwszy. Beta my nuts.
A to dziwne. Noc mamy. Ale tam. Welcome to Mario Wonderland. Um, if you the adventurous sort, pay the visit to the castle ahead. Dobra. Dziwne. Fajnie, że jest te nocne. Tym się skacze, dobra, tym się bije. Tym się, tym się zmienia kamerę. Dobra. Chyba w tym odcinku będę prędzej tak growo, tak z ciekawości. Co tu się dzieje w sumie. To fajnie. Fajnie, że dodali tutaj taką... Daj, taki jakby dzień i noc tak zwaną. Kurde. Ale najpierw zacznijmy zwiedzać, bo to gra ma przypomina trochę betę wersji tej Mario sześćdziesiąt cztery. I znając życie, że patrzyłem trochę z gameplay i tam się okazało, że trzeba wejść tam i będzie Cool Cool Mountain, jeśli dobrze pamiętam. Beta Cool Cool Mountain. Tak, i możemy albo zjechać tym, albo zjechać pingwinkiem. I my zaczniemy od jechania tego. Dlaczego? Bo jest najbliżej. Aha, tutaj nie można zrobić tego klasycznego uniku. O! Jezus! Jezus! Jezus się! Zjeżdżanie na... Nie, jakby szczerze mówiąc, skupić się na tej zjeżdżalni nie, nie trzeba, bo człowiek może łatwo wypaść z niej. To jest minus tej zjeżdżalni w tej grze. Czy tutaj zjeżdżanie po omacku.
What the fuck? Okej, czyli nie mogę zjechać, dobra. Nie zje- w takim razie nie zjeżdżamy. Aha, bo tam pisało jump, dobra, teraz sobie uświetnię. Dobra, lecimy dalej. Ech. No życie, że pierwsze co będę się męczył, to nad zjeżdżalnią w, tej, w tym gameplayu. No nie, nie chcę tak. Au! God damn it. I umarłem. A nie, mam jeszcze zerowe życie. Super. Dobra. Wymęczę tą zjeżdżalnię, mówię. Szczerze mówiąc, gra mocno oddaje to, co ten vibe bet, bety Mario sześćdziesiąt cztery i to czuć po prostu z kilometra. Nie tak jak Gamma sześćdziesiąt cztery, która też jest dobrym romhackiem. To jest trzeba spowolnić i wykierować. Wykierować! Kur... No i patrz. A! Nie wiem. I umarłem. A. To tak nie powinno być. But fuck it. Dobra, po prostu pójdźmy dalej. To znaczy, yy, zdob- zdobądźmy te yy, tak zwane. Zdobądź, zdobądźmy gwiazdę na tym Cool Cool Mountain, później przejdźmy gdzieś indziej i ja później skończę odcinek. To jest streszczam takie coś. Eee, tak. Mm. Fajnie, że to się różni od pierwowzoru tego, co dostaliśmy.
Co dostaliśmy po becie. Czyli gotowy produkt strasznie się różni od swojego protoplastu, jak dobrze widzę. Widać to na przykładzie tej cholernej zjeżdżalni, że zmienili... No patrz! To jest takie kręte! No... Fuck it. Jak ja mam odzyskać... Ja na serio, albo nie wiem, jakieś skończone życie sobie zrobię. Dobra, najwyżej wrócę po tą gwiazdkę. Wracaj tu. Wracaj tu. No i jedziemy na dół. Wydaje się, że jak odwrócę pingwina, dostanę ten, kolejną gwiazdkę. Więc nie ma na co, nie ma na co zwlekać. Tylko zjeżdżamy w dół. Nie! My baby! No! Scheiße Paradisem! Dobra. Fuck it. O, gwiazdka. Uuu, gwiazdka. Yeah. Eee, tak, power stand, zapisać. Eee, to co? Dobra, fuck it z tym Cool Mountain. Zimno tam jak cholera, chuj wie co. Eee, co to jest? O, o. Chcę tam wejść. If you always dream of flying, you should try out the cannon on your left. Climbing trees active. Mhm. Jezus. Aha, nie ma tutaj backflipa. Super. O. Jezus, to brzmi, jakby było niedokończone. Ale chyba widać, że... Nie Cool Mountain, what the fuck. Było, y, że ten poziom się niczym nie zmienił. Aha, nie mogę obracać. Dobra, dziękuję. Ale kamera dalej posysa w tej grze. Pam, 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 pam.
Aha. Ech. Powolutku. <gasps> To ma brwi! To ma brwi! No way. Yy, to też ma brwi. To też ma brwi! Param, pa, pam, param, pam. A to jest chyba flag pro. Woo! <laughs> Na zdrowie? A wiecie, co jest najlepsze w tym? Somebody come get her, he's living like a stripper. Hey! Dobra, wracając. Yy, pa, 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 pa. Uuu. Uuu, znak zapytania. Just like my life. Dobra. Dwie gwiazdki. Dwie gwiazdki. Jest okej. Weźmiemy może jeszcze z tej wyspy. Że nie można skipnąć tak za jednym zamachem. A. Ale strasznie się różni. Ale nie wiem, czy to nie jest win czy to jest wina day cycle, czy night cycle. Boże święty. Tutaj jeszcze był... Boże, ja bym wpadł w to. Dobra, użyjmy... Użyjemy tego kanona. Wow! Nie! God damn it. Dobra. A, czekaj. Dobra, tym mogłem przy... Już mam, po... mam pomysł, jak zdobyć kolejną gwiazdkę. Dobra. Para, pa, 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 para, pam. Pararararam, param, pam. Pam, para, pam, pam, pararam, pararam, pam, para, pam. Polecimy. Lecimy tym. Kierujemy się teraz na jedną z wież i będziemy lądować! God motherfucking damn it!
Dobra, wiem, że jesteśmy welcome to... Welcome to... I co jeszcze mi powiesz, co? Co jeszcze ciekawego mi powiesz? Co jeszcze mi ciekawego mi powiesz, co? Excuse me. Nie, niezamierzone. Po prostu... O, patrz! Gdzie ty mi zjeżdżasz? Gdzie ty mi... <laughs> Mario, what the fuck? Why are you farting so far hard? Luigi, I'm farting... O, dobra, wróciło. <laughs> Mamma mia. Jest... Dlaczego te drzwi są tak jasne? To wygląda jakby... I'm going to heaven now. Dobra, wiem, że ten zamek jest ekskluzywny na pokaz. Jo mama. O, no i proszę. Nie dolecimy teraz, to zrobię fikołka. O. Kierujemy się prosto na, jed na jedno z miejsc wybuchu bomby. A, nie. Dobra, fuck it. Po prostu lecimy, lecimy dalej. Po co nam dwie gwiazdy, jak możemy mieć... Po co nam cztery gwiazdy, jak możemy mieć dwie gwiazdy? To mi się nie podoba. Pójdę gdzieś indziej. O, ogień. Moje ulubione miejsce. Ogień. Wow, wow, wow. Wow. Para, pam, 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 pam. Płoń! A, spaliło mi pieniądze. Pam, pam, pam. Para.
O! What the fuck? Dobra. Aha. That should be easy. Yeah! Yeah! Dobra, tak, zapisać. Szkoda, że nie ma... O, tak tutaj. No toad? No toad. Nie. U, czwórka. <gasps> Yy, nie pamiętam, jak to się nazywa. Chciałem powiedzieć Kulkul Mount. Okej, bez tekstu też można żyć tak. Czasami trzeba żyć tak bez tekstu. Ała! Ale nie tak! Stejzerowało mnie. O, może wezmę pieniążki. Czasami w życiu nie chodzi o to, żeby tejzerować. Chodzi o to, żeby przeżyć. Dlatego ja to próbuję przeżyć. Dobra, otworzona pierwsza. Otworzona. Czy otworzyć ten numer dwa? Czy skrzynka numer dwa będzie to ta? Otóż nie, bo kurde płonę. Kurde. Nie umiem pływać w tej grze. Dobra, pierwsza. Czy może skrzynka numer, numer dwa kryje się pod tym numerem? Otóż to. Czy skrzynka numer... O Jezus, zaraz umrę! Czy skrzynka numer... Okej. Okay. Dobra. I skrzynka numer którejś. Uff, ostatni... O Jezus. O, dodało mi życie. Tak zapisać. Chociaż ja bym poszedł tam jeszcze w tą dziurę. Ona, ona... Tamta dziura... I mean... Jest ciekawa, co nie? Tamta dziura i... Chcę ją zobaczyć.
Wow, można... Nie wiedzia... Nie wiem, chyba miesiąc temu odkryłem, że w Mario sześćdziesiąt cztery nie trzeba nawalać przyciskiem, tylko można ściskać ten przycisk chyba bicia i Mario wtedy zasuwa. U, bomboklat. Bomboklat! Dobra, ale muszę dożyć. Ja chcę dożyć, ja chcę dożyć, proszę dajcie mi dożyć. Pam, pam, param, pam. Pam, pam, pam. O, ide, ideolo. A tutaj co tu jest? Idziemy. Dziwne kraty. Jezus, muzyka na chwilę ustała. Nie wiem, czy to jest spowodowane godziną, ale ta muzyka strasznie się zmieniła. Jakby taka... Coś brakuje w niej. Uuu, kupa. Znaczy kupa trupa. Dobra, ała. Czy to jest ten... Tam, gdzie jest boss? No ja chcę... Let me be here, please. Mario. No. Ty. Ćwoku pływakowy. Jak tam mam dojść? Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 param, pam, pam, pam. Dobra. Ała. Śmieszna kolizja. Dzień dobry. Chyba to jest ten zamek. Uuu. Jeden komin nie jest otwarty, dobra. No to kolejna gwiazdka. Jej! Pięć gwiazdek! I minęło dwadzieścia jeden minut. Tak. Idziemy dalej. Spróbuję to gdzieś zajść dalej. Tu byliśmy. Na górze nie byliśmy. Dobra, sprawdzimy tylko górę. Ej. Sprawdzimy. Sprawdzimy tylko górę.
To jest krzyk księżniczki Peach. O. Bowser ma inne oczy, odkryłem. Dobra. Wow, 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 wow. Spokojnie obierzę. I teraz trzeba tajemną magię użyć. Sorry, Gate Bowser. O! Gdzie? Ała. Ała, to bolało. Nie wiem, gdzie teraz mam iść. Zabiłem go! I just killed the Bowser. I just killed my Bowser. My alibi. No, patrz, nie mogę go. Chodź tu, chodź tu, Bowser. Chodź tu, po, pomóż. Pomóż mi, pomóż mi. Pomóż hydraulikowi, pomóż hydraulikowi po fachu. Dobra. Powoli, powoli, po... No daj. Ładnie, odleciał. Dlaczego on tak... Dlaczego on tak zabawnie... Miałem pięć gwiazdek czy cztery gwiazdki? Tak, tak, tak z, tak z innej beczki. Sześć gwiazdek. Ej, ja ile miałem? Where the fuck am I? What? Gdzie ja do cholery? Ej, what the fuck? Ej. Wow. Czy jak teraz pójdę do góry? Gdzie ja jestem? To nie jest bał... Where the fuck am I? Sobie... Cóż, straciłem paręnaście gwiazdek. Chociaż, jak wrócę do tego...
Chyba zrobiłem taki mig, że... Czy kończyć teraz odcinek? Jesteśmy w nowym miejscu. Cóż, chyba trzeba skończyć odcinek. Odcinek kończymy na tym, że Mario pali se sobie odbyt. Hop! <laughs> Spalił sobie odbyt. Ogólnie zgubiłem to, bo nie jestem idiotą i nie zapisałem state'a.